W poprzednim rozdziale zaczęliśmy wstępnie omawiać funkcję Soft Proofing. Wiemy już, że za jej pomocą możemy wyświetlić symulację kolorów na wydruku. W tym rozdziale spróbujemy rozwiązać dość istotny problem, czyli zajmiemy się kolorami, które na wydruku wychodzą poza zakres. Zaznaczamy to samo zdjęcie, ponownie otwieramy w module Develop. Włączona jest funkcja Soft Proofing, wiemy już mniej więcej, jak te kolory na wydruku będą wyglądały. Klikamy w prawym górnym rogu, aby włączyć oznaczanie kolorów odciętych. Czyli wiemy już, na czym polega istota problemu. To zdjęcie ma silnie nasycone kolory, no i typowa drukarka nie potrafi ich w pełni odwzorować. Czyli będziemy teraz musieli nasycenie tych kolorów trochę obniżyć. Najpierw jednak spróbujemy ten problem rozwiązać w inny sposób. Wiemy już, że z tej rozwijanej listy możemy wybrać inny profil przeznaczony na przykład do innego typu papieru. Wybierzmy teraz pierwszą pozycję i zauważmy, że tutaj uzyskamy znacznie lepszy rezultat. Uzyskamy lepsze odwzorowanie kolorów. Mniejsze fragmenty zdjęcia zostaną oznaczone kolorem czerwonym. Opcjonalnie możemy wybrać jedną z dwóch opcji widocznych poniżej. Popatrzmy teraz na opcję Relative. W tym wypadku program próbuje zachować odwzorowanie tych kolorów, które znajdują się w zakresie. Natomiast obniża jednocześnie nasycenie kolorów wychodzących poza zakres. W tym wypadku są to kolory na pierwszym planie, różne odcienie żółtego i zielonego. Druga opcja działa w nieco odmienny sposób. W tym wypadku program będzie próbował zachować różnorodność kolorów. Możemy powiedzieć, że wszystkie kolory będą miały zmienione nasycenie w jednakowym stopniu, nawet jeśli nie wychodzą poza zakres. Oczywiście wybór jednej z tych dwóch opcji jest uzależniony od konkretnego zdjęcia, od konkretnego projektu. Może pozostaniemy przy pierwszej pozycji. No i teraz musimy rozwiązać ten problem kolorów na pierwszym planie. Najpierw klikniemy na przycisku Create Proof Copy, czyli stwórz kopię przeznaczoną do wydruku. Stworzona zostanie zwykła kopia wirtualna. I to właśnie na tej kopii przeznaczonej do wydruku będziemy modyfikowali kolory. Teoretycznie możemy tutaj użyć saturation i przesunąć na lewo. Oczywiście nasz problem zniknie, no ale jednocześnie uzyskamy stosunkowo niskie nasycenie kolorów. Dlatego tutaj będziemy musieli przywrócić raczej wartość poprzednią, choć nasz problem powróci. Wiemy jednak dobrze, że w programie Lightroom, korzystając z narzędzi w panelu H S L, możemy selektywnie manipulować nasyceniem kolorów. W tym wypadku oczywiście interesują nas te obszary w kolorze żółtym i zielonym. Przejdziemy teraz do tego panelu, wybierzemy Saturation, ponieważ będziemy zmniejszali nasycenie. Klikniemy w lewym górnym rogu, będziemy pracowali bezpośrednio na zdjęciu.
Teraz umieszczamy kursor nad obszarem, który chcemy zmodyfikować. Pamiętajmy o tym, że przeciągamy do góry, aby wartość zwiększyć oraz na dół, aby tą wartość zmniejszyć. Czyli w tym wypadku będziemy musieli złapać i przesunąć na dół. I zauważmy, że uzyskaliśmy prawidłowy rezultat. Przesunięty został suwak odpowiadający za kolor żółty oraz w nieco mniejszym stopniu suwak odpowiadający za kolor zielony. Czyli udało nam się usunąć niemal wszystkie obszary oznaczone kolorem czerwonym. Od tej chwili te miejsca powinny mieć prawidłowe odwzorowanie na wydruku. A skoro pracujemy selektywnie, ograniczyliśmy nasycenie tylko do wybranych kolorów, to przy okazji zachowamy wysoki poziom nasycenia na całym obszarze zdjęcia.